Wiele uczynił w sercach waszych, dlatego też zapraszam do świadectw. Krótkie świadectwa, pełne mocy i siły. Świadectwa w takiej formie, na przykład powiem Ci teraz. Piłem, przyjechałem do Brudzewic, modliłem się trzy godziny, nie piję, jestem wolny, przemiana, amen. Albo byłam smutna, przygnębiona, żyłam w ciągu depresji, przyjechałam na wieczór chwały do Brudzewic, modliłam się trzy godziny albo pięć, nie jestem smutna, wolna od depresji, zniechęcenia i przygnębienia, jestem radosna, bo Jezus jest moją siłą. Amen? Amen. Dałem wam dwa przykłady, a teraz wasza kolej. Bóg na pewno uczynił wiele w waszym życiu. Może ktoś otrzymał jakieś światło, zrozumienie, umocnienie, uwolnienie, uzdrowienie, czy fizyczne, czy duchowe, nie ma znaczenia. Może czegoś nie rozumiał, teraz rozumie. Może nie wiedział, teraz wie. Przemieniło się jego serce, przemieniło się jego życie, bo to czyni kto? Tylko On zmienia życie, tylko On naprawia nasze życie, bo jest Stwórcą życia. Kto może naprawić życie? Kto może zmienić życie? Tylko Bóg, Stwórca życia. Amen? Proszę bardzo. Śmiało, do mikrofonu. Chodź tu szybciutko, chodź, chodź. Chodź, chodź. Nie, to trzeba dać chwałę Bogu. Wyjść tutaj, to ja jestem, tak wyglądam i chcę Bogu podziękować. Ty już jedna się ustawiasz, następny. Śmiało. Następny, bo tu nie ma czasu, zaraz wielbimy Jezusa. Jedyna okazja oddać chwałę Bogu, podziękować Mu przez to, że powiem, co dla mnie uczynił Jezus. Następni już się szykujcie, proszę. Masz dwie minutki.
Bałam się.
Dwie minutki, proszę bardzo.
Bałam się i przestałam się bać.
Alleluja! Alleluja! Bałam się, przestałam się bać. Jezus uwalnia z lęków, z niepokoju. Proszę bardzo. Oddaj chwałę Bogu, podziękuj, co uczynił dla ciebie. Chodź, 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 chodź. Super, świetnie. Chodź i następni szykujcie się, powiedz.
Chcę tyle powiedzieć, że po prostu byłam na czuwaniu w Częstochowie, a ta Matka Boska Częstochowska dała mi naprawdę tyle siły, że mogłam tu być z wami.
Bogu chwała, dzięki Ci Jezu. Kochamy Cię Jezu, kochamy Cię Jezu, chodź, chodź. Tutaj w Brudzewicach, tak? Nie, to mnie interesuje w Brudzewicach. Interesuje mnie w Brudzewicach, co Bóg dla mnie uczynił. Tu, na tych wieczorach uwielbienia i chwały. W Brudzewicach, proszę bardzo, świetnie.
Ja chorowałam na tarczycę, nadczynność tarczycy i sześć lat leczyłam się, nie mogłam wyjść z tego. Dzięki tutaj jestem zdrowa. Wyniki powtarzałam kilka razy. I dzięki, dziękuję Ci, Panie Boże, za to.
Alleluja, alleluja.
Kochamy Cię, Jezu. Kto to czyni? Jezus, Jezus to czyni. Powiedz, powiedz.
Chciałam podziękować Jezusowi, bo mąż podejrzewany było straszna choroba. A on jest zdrowy. Dzięki Ci, Panie.
Alleluja, alleluja. Dzięki Ci, Panie, dzięki Ci, Panie. Kochamy Cię, Jezu, kochamy Cię, Jezu. Proszę, proszę. Oddaj chwałę, podziękuj Jezusowi. Podziękuj, co uczynił dla Ciebie tutaj, pełen mocy i miłości Twój Zbawiciel. Powiedz, proszę, powiedz.
Króciutko. Dwa i pół roku męczyłam się z jelitami.
Przyjechałam do Brudzewic.
Zapalenie jelita tak.
Przyjechałam,
I oto było ostatniego stycznia, już tu byliśmy. Była później środa popielcowa. Pan Jezus mi powiedział, żebym nie szła na kolonoskopię, kiedy się modliłam w domu już po przyjściu z kościoła, że mi jest niepotrzebne, ktoś inny potrzebuje z tego badania skorzystać. Ale ja zapytałam księdza Marka o to badanie, więc ksiądz Marek powiedział mi, bo miałam wyznaczony termin na czwartego lipca, i idealny wynik, nie ma żadnych uchyłków, świetny dzień.
żeby iść. Alleluja! Alleluja! Chwała! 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 Chwała, powiedz, powiedz, co Jezus uczynił.
Dla mnie Pan Jezus uczynił, straciłam syna w wypadku, chorowałam na depresję.
Przyjechałem do Brudzewic.
Tak, przyjechałam do Brudzewic, drugi rok już tu jeżdżę. Jestem bardzo zdrowa, szczęśliwa, radosna. I jeszcze to, że odebrał Pan Jezus mi ból i cierpienie. Jestem tak szczęśliwa. Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Alleluja! Alleluja! Panie Jezu, Ty to czynisz. Dziękujemy Ci, kochamy Cię, wielbimy Cię. Następne osoby. Proszę, proszę, ustawiać się w kolejkach.
Cierpiałem na pewną dolegliwość przez kilka lat. Żadne leki nie działały. Była ta dolegliwość bardzo odporna, nic się nie działo. Od miesiąca jestem zdrowy. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie, dzięki Ci, Panie, dzięki Ci. Kochamy Cię, kochamy Cię, Jezu.
Ja już dawałam świadectwo, ale chciałam powiedzieć, że Pan Jezus uzdrowił moją córkę z złośliwego raka, z szczerniaka. Także chwała Panu.
Chwała Panu, dzięki Ci, Jezu. Dziękujemy Ci, Jezu, kochamy Cię, Jezu. Coś się działo? Przyjechałem do Brudzewic na wieczór chwały. I jest przemiana. Kto to uczynił? Jezus Chrystus. Następne świadectwa. Proszę, proszę. Proszę, pod-, chodź, chodź. Oddaj chwałę, podziękuj Jezusowi. To jest świadectwo, to jest wyraz naszej wdzięczności, gdy publicznie mówimy, co Jezus uczynił dla nas. Bo to nie jest nasze, to jest Jezusa, to pochodzi od Jezusa. Amen.
Tak było, że córka na drugi dzień zadzwoniła do mnie i pyta się: mamo, co mam zrobić, bo się boję. I powiedziałam jej to, co powiedział ksiądz tutaj. I na drugi dzień podziękowała mi bardzo: mamo, bardzo mi pomogłeś.
Alleluja! Alleluja!
Alleluja. Powiedz, chodź, powiedz, śmiało mówcie.
Dzięki Jezusowi i mogę przetrwać ciężki okres w życiu osobistym i dlatego dzięki Niemu.
Bogu dzięki, dzięki Ci, Jezu. I na pewno jeszcze więcej uczyni. Powiedz, chodź, tak, śmiało. Kto chce. W Brudzewicach.
Ja już dawałam świadectwo, że uprosiłam właśnie też między innymi na nabożeństwie w Brudzewicach łaskę zdrowia dla bardzo bliskiej osoby. Dzięki Brudzewicom zrobiłam rekolekcję w Duchu Świętym właśnie dzięki też naszemu księdzu Markowi. No i jeszcze też miałam bardzo poważne problemy z gardłem, ale olej świętego Szarbela, modlitwa wstawiennicza.
I nie ma. Moc Boża.
No i teraz prawie jest wszystko już na dobrej drodze i nie czuję tego bólu gardła.
Chwała Ci, Panie.
Że Pismo Święte też czytam właśnie od Brudzewic.
Alleluja, czytam Świadectwo jeszcze, jeszcze jedna osoba ma szansę, proszę. Ostatnia okazja, ostatnia okazja, by podziękować Panu, by oddać wdzięczność, proszę, świetnie.
Witam serdecznie. Przyjechałam z Pyrzyc. Jest wśród nas y, osoba, która wstydzi się wyjść i powiedzieć o świadectwie. Nie wiem, po prostu ma jakieś opory.
Ty mówisz za nią.
Y, tak.
Dobrze, mów.
Y, przyjechaliśmy jakiś czas temu pierwszy raz tutaj na mszę i akurat y, to była msza, kiedy był ksiądz Marek z nami y, i było namaszczanie olejkiem. Ta osoba całe życie miała znamie, y, duże znamie na czole. Po tym namaszczeniu zaczęło to krwawić w domu. Strasznie się wystraszyliśmy tego. Chcieliśmy jechać do doktora, ale poczekaliśmy jeszcze trochę.
Krócej.
Okazało się, że to wszystko odpadło. Znamie znikło.
Amen. Amen.
I jeszcze jedno. Też na tej mszy modliłam się o moją siostrę, która miała problemy. I okazało się, że wynik wyszedł pozytywny i wszystko jest dobrze.
Wielki jest Pan, wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały. Wielkiej chwały. Może podgłośnimy ten bezprzewodowy. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały.
I to mamy, siostry i bracia, widzieć, co Pan dla nas uczynił, by Go wielbić, czcić, by dziękować Mu za to, by nie zapominać, by mieć przed oczami w historii naszego zbawienia interwencję Jezusa, działania Jezusa, te, które są widoczne, ale też te, które są ciche i skromne, bo Pan działa, Pan kocha nas, otacza miłością. Dlatego teraz powstańmy, przywitajmy Jezusa w Najświętszym Sakramencie, tego Jezusa.